Was widzowie w dzisiejszym kanale. Dzisiaj będę nagrywać odcinek świąteczny. Chciałbym was przeprosić za moją nieobecność na moim kanale, ponieważ były problemy techniczne. Chciałbym wam życzyć również wesołych świąt oraz miłego oglądania. Ale zimno na tym śniegu, a za niedługo święta, więc muszę jeszcze kupić prezenty dla mojej rodziny. Jeszcze trochę i będę musiał wyciągnąć skuter śnieżny. Wow, ile rzeczy, chyba coś kupię z tego, ale N W M jest jeszcze, ponieważ N W M jaka cena? Śnieg pada, o nie, on utrudnia mi widoczność, mam nadzieję, że dojdę. Ale ciężko po tę górkę. O, jeszcze troszkę. Ale one były ciężkie. Wreszcie można odpocząć od ciężkiej pracy.
Wyjątkowo trudne warunki pogodowe. Intensywne opady śniegu, które rozpoczęły się wczoraj, nie ustają, a w wielu regionach Polski warunki na drogach stają się coraz bardziej niebezpieczne. Widzimy, że w wielu miejscach pokrywa je gruba warstwa śniegu. Warto pamiętać, że w nocy temperatura spadnie poniżej zera, co zwiększy ryzyko oblodzenia. Mieszkańcy miast powinni przygotować się na trudniejsze warunki, a pieszym radzimy zachowanie szczególnej ostrożności na śliskich chodnikach. Dodatkowo w wielu miejscach już pojawiły się utrudnienia w komunikacji miejskiej, tramwaje i autobusy kursują z opóźnieniami, a niektóre linie zostały chwilowo zawieszone. Mówiła Kasia Szczypkiewicz.
O nie, i co ja teraz zrobię, przecież niedługo święta.